Niedziela, 28 listopad 2021. Poranna wycieczka zakończyła się sukcesem. Idąc sobie w takich okolicznościach, słuchając audioksiążki, spojrzałem sobie delikatnie w bok i moim oczom ukazał się parostek. Z tego co widzę, nie jest świeży, tegoroczny, ale chyba nie jest w najgorszym stanie. Zobaczmy. Jest ładny. No i bajerancko. To ja rozumiem. Dawno mi się nie zdarzyła taka wycieczka, żeby wyjść w poszukiwaniu parostka i parostek znaleźć. Zazwyczaj te parostki trafiają się przy okazji, jak się szuka czegoś innego, jak się idzie na grzyby, na spacer po lesie, jak się idzie poszukać zrzutów jeleni, danieli. Ale zazwyczaj jak wychodzę po parostek, wracam z niczym. <laughs> Albo z czymś nieoczekiwanym, typu poroże jelenia, daniela. Ten jest bardzo fajny, ładną ma formę. Znaleziony w bardzo przyjemnych okolicznościach, sprzyjających okolicznościach pogody oraz pogody ducha. <laughs> Czadowo.